Do ostatniej. Nie.
Oczywiście, jak najbardziej, zaraz przyjdzie do ciebie medyk. Zajmie
Nasz kapitan jest
Dobra.
się tobą.
medykiem.
Ja już przeładuję broń w sumie.
A, kurwa!
Do klatki.
Nie, masz ręki na sobie.
Zdjąć mu hełm i go odwrócić plecami do nas. Uwaga, ja ci powiem, co ma znaczyć. Dostaliśmy jakieś podobne zgłoszenie
Mięsień E i lewy przycisk myszy.
o dezerterze w placówce. Twoje numery niestety się zgadzają co do niego. I dostałem polecenie też z góry, co zrobić z dezerterami takimi jak ty. Przycelować w niego. Cel? O!
Znaczy, przepraszam, opaskę na oczy chcę, ale to już za późno.
Nie! On nie będzie potrzebował.